Uczeń z Iłży najlepszy na świecie w konkursie Impact Creators firmy Intel. Trwa przygotowanie hali widowiskowo-sportowej do odbioru przez straż pożarną. Park Kulturowy Stary Radom, projekt miasta, który ma stać się drugim Biskupinem. Maksymilian Paczyński to uczeń Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Iłży, który zajął pierwsze miejsce w konkursie Impact Creators firmy Intel, światowego koncernu informatycznego, za swój program oparty na sztucznej inteligencji.
Mój projekt nazywa się Fatigue, jego dłuższa nazwa, której i tak nikt nie zapamięta, to jest zmęczenie plagą dzisiejszego świata, detekcja oraz analiza użytkownika. W skrócie Fatigue. Na czym on polega? Za pomocą sztucznej inteligencji jest rozpoznawane oko na obrazie, a następnie stworzona przeze mnie tak zwana sieć neuronowa, metoda uczenia maszynowego, klasyfikuje je, czy jest ono otwarte, czy zamknięte.
Jeżeli oko pozostaje zamknięte przez określony czas, uruchamia się alarm. Oprócz tego program zbiera dane, za pomocą których tworzony jest profil kierowcy, dzięki czemu można stwierdzić, czy prowadzący pojazd jest w danej chwili zmęczony, zestresowany lub czy preferuje jazdę dzienną bądź nocną.
W konkursie festiwalu A I Global Impact Festival również wziąłem udział, ponieważ wytypowało mnie jako reprezentacja Polski firma Intel. Dodałem do swojego projektu w tym konkursie tak zwaną pozycję twarzy, czyli mogę stwierdzić przechylenie, przemieszczenie, obrót twarzy. I to wszystko polega na tym, żeby przeciwdziałać wypadkom samochodowym.
Maksymilian Paczyński jest jedynym Polakiem, który dotarł do ścisłego finału światowego konkursu, który odbywał się online w San Francisco. Wyróżnił go już premier Mateusz Morawiecki, a ostatnio po bezpośrednich rozmowach z prezesem Intela otrzymał od nich stypendium na dalsze prace nad systemem.
Ja byłem, szczerze mówiąc, bardzo zaskoczony pomysłem Maksymiliana, który w rozmowie stwierdził, że zależało mu na tym, żeby to było rzeczywiście coś bardzo ważnego dla, dla ludzi.
W piątek w siedzibie Starostwa Powiatowego w Radomiu Maksymilianowi i jego rodzicom, państwu Dorocie i Arturowi Paczyńskim, gratulował Waldemar Trelka, starosta radomski.
W tle mamy bardzo ciekawe grafiki, spotkanie z premierem, z prezesami najważniejszych firm informatycznych na świecie i to jest pewien nasz ambasador, nasza perełka. Można powiedzieć nasz mistrz świata w konkurencji informatycznej.
Jak zapowiada starosta, w przyszłości powiat zamierza nagradzać młodzież za wybitne osiągnięcia od dziedziny sportu poprzez kulturę, a skończywszy na nauce.
W hali widowiskowo-sportowej w Radomiu przeprowadzane są ostatnie prace mające usprawnić system przeciwpożarowy. Pozwoli to przygotować obiekt do odbioru przez straż pożarną.
To już jest drugi odbiór, bo pierwszy zakończył się zaleceniami, między innymi właśnie instalacją tej pompy, więc liczę na to, że Straż Pożarna teraz po tych wszystkich uwagach i dostosowaniu odbierze, więc zakładam, że do końca roku już w hali widowiskowo-sportowej, najnowocześniejszej na Mazowszu, powinniśmy rozegrać pierwsze, pierwsze zawody sportowe, a może nawet jakieś wydarzenia artystyczne.
Pompa dieslowska jest potrzebna do obsługi przeciwpożarowej instalacji tryskaczowej. Podczas ostatniej kontroli straż pożarna stwierdziła, że nie działa ona prawidłowo i jest wymagana wymiana części systemu. Na zlecenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji za obecny montaż pompy odpowiada zewnętrzna firma.
Warto, tak jak mówiłem kilka miesięcy temu, warto poczekać te kilka miesięcy. Potem mówiłem, warto poczekać te kilkanaście tygodni. I tak teraz mówię, warto poczekać te kilka, te kilkanaście dni, może dwa czy trzy tygodnie, a naprawdę efekt jest piorunujący. Mamy się czym chwalić, mamy się z czego cieszyć i przede wszystkim będziemy mogli w Radomiu rozgrywać wielkie rzeczy i organizować wielkie wydarzenia, czy sportowe, artystyczne, czy, czy też komercyjne.
Według zapewnień po odbiorze hali przez straż pożarną ma nastąpić jej odbiór przez inspektora nadzoru budowlanego. Pomyślnie przeprowadzone kontrole w niedługim czasie mają doprowadzić do oddania hali w ręce mieszkańców Radomia. Stadion dla Radomiaka wciąż jest w budowie. Trwają prace na dwóch trybunach, północnej i południowej.
Jeśli chodzi o stadion, to oczywiście sytuacja jest dużo gorsza i dużo mniej, mniej radosna. Musimy poczekać teraz na, na to, że firma Betonox i nasza spółka Mosi przedstawią realny i rzetelny harmonogram. Dziś jedyną rzeczą, jaką wszyscy możemy zrobić, to uzbroić się w cierpliwość, jednak posłuchać fachowców. Poczekajmy na ten rzetelny i realny harmonogram prac, a wtedy będziemy mogli, a wtedy i, a wtedy, i zabezpieczenie oczywiście pieniędzy, a wtedy oczywiście będziemy sobie mogli spokojnie mm-hmm. czy bardziej nerwowo dyskutować.
Pierwotny termin oddania hali Przystruga to koniec dwa tysiące osiemnastego roku. Przypomnijmy, że w ostatnim czasie minął już szósty termin zakończenia prac w hali sportowo-widowiskowej Radomskiego Centrum Sportu, a obiekt wciąż nie jest gotowy do użytku. Do tej pory halę dopuścił do użytkowania jedynie Sanepid.
To nowa inwestycja rekreacyjna w Radomiu. Mowa tu o Parku Kulturowym Stary Radom, który ma pokazywać historię Radomia oraz służyć promocji miasta. Obiekt będzie złożony z czterech obszarów.
Park Kulturowy Stary Radom w dużej części będzie takim projektem zielonym dla, dla mieszkańców Radomia i dla samego naszego miasta. Ten projekt w tym miejscu ma stanowić takie zaplecze wypoczynkowe dla Radomian, ale my oczywiście nie zamierzamy ograniczyć się tylko do funkcji rekreacyjnych. Będzie również funkcja edukacyjna, bo uważamy, że to miejsce możemy wykorzystywać również na, na edukację Radomian.
Koncepcja obejmuje między innymi zagospodarowanie grodziska na Piotrówce i wyeksponowanie cennych znalezisk, rekonstrukcję części osady podgrodowej, w tym kilku budynków mieszkalnych i obiektów gospodarczych oraz budowę wieży widokowej. Projekt zakłada zagospodarowanie terenu pomiędzy bulwarem a rzeką Mleczną oraz teren ciągnący się do ulicy Dębowej w kierunku północno-zachodnim. Powstaną ścieżki edukacyjne czy ogród sensoryczny, a także nowe ciągi komunikacyjne oraz place zabaw i atrakcyjne miejsca wypoczynku.
Ten obszar to z jednej strony wartość historyczna, bo pokażemy, jak pierwszy Radom mógł wyglądać. Po drugie, wartość bardzo duża edukacyjna, bo ma tu powstać również budynek z zapleczem gastronomiczno-usługowym i miejscem na prowadzenie zajęć. Zamierzamy wyeksponować, oczywiście ściśle w porozumieniu z konserwatorem zabytków, bo to też warto podkreślać, te znaleziska archeologiczne, które na tym obszarze zostały odkryte.
W ramach kolejnej edycji Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego miasto będzie chciało pozyskać pieniądze na samą realizację tego projektu.
Na wizji lokalnej, kiedy zwiedzaliśmy i planowaliśmy pracę w terenie, też uczestniczyły na tej, w tej wizji lokalnej nasze lokalne środowiska ekologiczne, więc są także z tym już są poinformowani o tym fakcie i z nim też już ich konsultujemy, żeby w przyszłości też jakby te kwestie rozwiązań ekologicznych nie budziły żadnych wątpliwości.
Do projektu budżetu miasta na rok dwa tysiące dwudziesty drugi prezydent Radomia wpisał przygotowanie dokumentacji projektowej Parku Kulturowego na kwotę dwustu tysięcy złotych.
Najlepsze okna to takie, które nie tylko dobrze wyglądają, ale są funkcjonalne, trwałe, energooszczędne, dobrze izolują. Zamiast wyliczać dalej zalety, lepiej przejść do konkretów. Kowalczyk Fabryka Okien to najlepsze okna do Twojego domu. Producent okien w systemach Salamander zaprasza. Radom Wernera dwanaście. w w w kropka kowalczyk kropka e u.
Leclerc.
Niskie ceny, my to mamy w Leclerc. Gęś mrożona, jeden kilogram tylko dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Pączki z marmoladą przy zakupie dziesięciu sztuk tylko dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za sztukę. Kawa rozpuszczalna dwieście gram tylko czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Pobierz aplikację Bonus E-Leclerc i aktywuj kupony.
Leclerc.
Wkręć się w kranówkę. Pij zdrową wodę prosto z kranu. Wodociągi miejskie w Radomiu.
W piątek czeka nas niewielkie zachmurzenie, warto jednak uważać na silny wiatr do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Temperatura będzie oscylować w okolicy dziesięciu stopni Celsjusza, a barometry wskażą tysiąc osiemnaście hektopaskali. Biometr będzie korzystny. Sobota zapowiada się przyjemnie, bo na niebie będzie praktycznie bezchmurnie, a termometry wskażą jedenaście stopni Celsjusza. Ciśnienie powoli wzrasta, będzie wynosić tysiąc dwadzieścia cztery hektopaskale. Biometr korzystny. W niedzielę trochę więcej chmur na niebie, temperatura natomiast dalej będzie utrzymywać się w granicach jedenastu stopni Celsjusza. Ciśnienie wyniesie tysiąc piętnaście hektopaskali, a biometr będzie korzystny.